EN10 ZW235 służy do rozcinania kabli w zakresie średnic od 1 do 35 mm. Wyposażona jest w 10 noży nacinających kable jednostronnie oraz funkcję zgniotu widoczną w tym miejscu. Maszyna jest napędzana silnikiem jednofazowym o mocy 550 W. Kable przygotowane do obróbki przez maszynę EN10 ZW235 mają średnicę żyły wewnętrznej od 1,3 mm poprzez średnicę np. 13 mm do żyły średnicy 22 mm. Natomiast średnica kabla wynosi od 2,5 mm poprzez 15 mm do średnicy 35 mm. Wszystkie te kable mogą być obrobione przez maszynę EN10 ZW235 dzięki rurom prowadzącym, których średnica wynosi od 4,5 mm poprzez 20 mm do 45 mm. Średnicy rury prowadzącej nie należy mylić z maksymalną średnicą kabla, która może obrabiać dana maszyna. Zobaczmy teraz, jak maszyna EN10 ZW235 poradzi sobie z przygotowanymi kablami. Zaczniemy może tego kabla najmniejszej średnicy. Wykorzystamy funkcjonalność zgniotu. Ja pozwolę sobie komentować w czasie pracy, ponieważ maszyna pracuje na tyle cicho, że nie powinno to stanowić problemu. Po odbezpieczeniu wyłącznika awaryjnego załączamy maszynę. Jak widać, metoda zgniotu idealnie rozcięła izolację. Mamy sprawę załatwioną. Następny kabel jest troszeczkę większej średnicy. Również jest to drut częściowo uszkodzony. Jest to kabel typu drut, około 2,5 kwadrat, chyba 2,5 kwadrat. Zobaczmy, jak maszyna sobie z tym nim poradzi. Również wykorzystamy funkcję zgniotu.
Podobnie jak poprzednio, możemy spokojnie ściągnąć izolację z kabla. Nie łączy się to z jakimkolwiek wysiłkiem. Teraz kilka kabli typu linka. Jest to linka 2,5 kwadrat. Zobaczymy, jak maszyna sobie z tą linką poradzi. Tym osobom, które nie chcą tracić czasu na wydobywanie tej linki z kabla w ten sposób, polecam troszeczkę inną metodę, mianowicie po rozcięciu kabla za pomocą noża umieszczamy ten kabel w otworze zgniatającym. Wtedy wydobycie urobku nie stanowi żadnego problemu. Zobaczmy to samo jeszcze na przykładzie innych kabli typu linka 4 mm². Kabel został rozcięty, no ale wydobycie tej linki może stanowić problem, dlatego pomożemy sobie, przepuszczając ponownie ten kabel przez zgniot. W tym wypadku już wydobycie urobku, jak widać, nie stanowi zupełnie żadnego problemu. Możemy to powtórzyć na przykładzie kabla linka miedziana jeszcze większej średnicy. Ponownie kabel został rozcięty, no ale wydobycie tej linki nie jest takie proste, dlatego można albo ten kabel, najprościej jest ten kabel przepuścić przez zgniot. Wtedy wydobycie tego urobku nie jest żadnym problemem. Po kablach typu linka tutaj ponownie trafił nam się kabel typu drut. To może metodą zgniotu, bo jest to naprawdę spokojne, jest to bardzo wydajna technologia. Kolejny kabel typu drut, średnica niezbyt duża. Spróbujemy metodą, zrealizujemy zadanie metodą zgniotu.
Kolejny kabel to kabel typu drut, średnica około 4 mm. Izolacja została rozcięta. Wydobycie miedzi nie stanowi żadnego problemu. Kolejny kabel to kable z linii napowietrznych. Rozcięcie kabla z jednej strony całkowicie uniemożliwia jego ściągnięcie izolacji, jest to dość trudne, dlatego kabel przepuścimy ponownie przez nóż, tylko po to, żeby nam było łatwiej wydobyć aluminium ze środka. Jak widać, po dwukrotnym przepuszczeniu nie stanowiło odzyskanie miedzi dla nas żadnego problemu. Teraz może kabel o przekroju trójkątnym, czyli tak zwany sektor o dość znacznej średnicy. Tutaj również rozcięcie kabla nie było dla maszyny żadnym problemem i wydobycie też jest, urobku jest bardzo proste. Może ponownie kabel o przekroju trójkątnym, mniejszej średnicy. Ponownie wydobycie aluminium z kabla rozciętego tą technologią nie stanowi żadnego problemu. Zaprezentuję teraz obróbkę kilku kolejnych kabli. To jest kabel 3 razy 1,5 mm kwadrat. Zobaczmy, jak maszyna sobie poradzi z nim. W etapie pierwszym maszyna rozcięła wierzchnią izolację, co umożliwia nam wyciągnięcie pojedynczych żył.
Jak widać, ściągnięcie izolacji z tego typu kabla instalacyjnego 3 razy 1,5 mm kwadrat nie stanowi problemu. Teraz zobaczmy, jak maszyna poradzi sobie z kablem 3 razy 1,5 mm kwadrat. W etapie pierwszym maszyna rozcięła warstwę wierzchnią izolacji, co umożliwia nam wyciągnięcie żył wewnętrznych. W etapie drugim żyły zostały poddane zgniataniu, co umożliwiło taką właśnie obróbkę kabli. Ponownie widać, że metoda zgniotu jest metodą szczególnie praktyczną i wygodną. Teraz kolejny kabel 4 razy chyba 16 kwadrat. Kabel widać wyciągnięty z wykopu. Zobaczymy, jak maszyna poradzi sobie z tym kablem. Standardowo w etapie pierwszym następuje rozcięcie kabla, wierzchniej izolacji kabla. W etapie drugim rozcięcie izolacji żył. Teraz proponuję kable tak zwane sektorowe.
O przekroju żyły zbliżonym do trójkątnego cechują się tym, że są zwykle na długości skręcone, tak jak tutaj widać na przykładzie tego kabla, jak również i tego. Maszyna, która chce obrobić taki kabel, musi ten kabel w czasie obróbki obrócić. Zobaczymy, jak z tym zadaniem poradzi sobie maszyna EN10 ZW2 35. Jak widać, rozcięcie nastąpiło na długości z jednej strony żyły kabla, to oznacza, wróciła sobie w trakcie pracy. Zobaczymy, jak maszyna poradzi sobie z tym kablem. Podobnie i w tym wypadku rozcięcie dość grubej izolacji, około 3 mm, podobnie dla maszyny nie stanowi żadnego wyzwania. Teraz zobaczmy, jak maszyna rozetnie kabel 16 kwadrat w drucie. Ponownie kable ASX, tym razem mniejszej średnicy. Zobaczymy, jak maszyna sobie z nimi poradzi. Kabel został poddany nacinaniu. Oczywiście, że izolacja została przecięta, ale wyciągnięcie tej żyły wewnętrznej ciągle nie jest zbyt łatwe. Proponuję, tak jak ponownie, przepuścić jeszcze raz przez maszynę. Oczywiście po wcześniejszym obrocie o 180 stopni, bo jak widać w tej chwili już ściągnięcie izolacji było bardzo łatwe. Ten przewód od razu przepuszczę dwukrotnie przez maszynę, oczywiście po obrocie o 180 stopni.
Teraz już bardzo łatwo można ściągnąć izolację z tego kabla. Kolejny kabel to kabel instalacyjny 3 razy 1,5 mm kwadrat. Jednak izolacja, w której on się znajduje, jest znacznej twardości oraz dość znacznej grubości. Zobaczmy, jak możemy sobie przy pomocy maszyny poradzić z tym kablem. Tradycyjnie rozcięcie izolacji wierzchniej. Teraz przyznam, że trzeba włożyć dość duży, znaczny wysiłek, żeby wyjąć te żyły wewnętrzne. Ten kabel nie chce się łatwo otworzyć. No ale dzięki precyzyjnemu przecięciu i tak jest to stosunkowo proste. Tradycyjnie do uzyskania miedzi z żył wewnętrznych użyjemy metody zgniotu. Tak jak wielokrotnie już dzisiaj pokazywałem, zgniot jest bardzo wydajną metodą pozwalającą łatwo wydobyć miedź. Kolejny kabel to kabel typu linka w dość grubej izolacji. Zobaczymy, jak maszyna EN10 ZW235 poradzi sobie z kablem typu linka. Oczywiście przecięcie warstwy wierzchniej izolacji jest pełne, stąd wyjęcie linki miedzianej jest stosunkowo proste. Kolejny kabel typu linka miedziana o grubości izolacji też około milimetra. Zobaczymy, jak maszyna sobie poradzi z tym kablem.
Jak widać, nacięcie nożem rozcięło całkowicie izolację. Dzięki temu bez wysiłku możemy wydobyć miedź w kablu. Kolejny kabel to kabel również linka, ale 5 żył miedzianych z linki zamknięta we wspólnej izolacji. Zobaczymy, jak możemy sobie z tym kablem poradzić przy pomocy tej oto maszyny. Tradycyjnie w etapie pierwszym rozcinamy warstwę wierzchnią, a w etapie drugim rozetniemy 5 linek miedzianych. Teraz pokażę, jak z uzyskanych linek miedzianych w izolacji pojedynczej uzyskać miedź. Najpierw rozetniemy warstwę izolacji i w zasadzie w tym momencie bez wysiłku albo z minimalnym wysiłkiem możemy wydobyć miedź z tej żyły. Istnieje jednak jeszcze jeden sposób, żeby wydobyć miedź z takiej żyły. Mianowicie najpierw żyła jest nacinana, a następnie zgniatana. Uzyskany efekt po zgniataniu jest następujący. Kabel typu linka, tym razem mniejszej średnicy, około 4 mm kwadrat. Rozcięcie warstwy wierzchniej, wydobycie żył, a teraz wydobywamy miedź z poszczególnych żył.
Żyła oczywiście jest rozcięta na całej długości. Wydobycie miedzi nie stanowi żadnego problemu. A teraz ściągniemy izolację z rozciętych żył. Teraz kabel o małej średnicy żył. Jest to linka 3 razy 1,5 mm kwadrat. Najpierw rozcinamy warstwę wierzchnią i wydobywamy żyły wewnętrzne. Jak widać, nie było z tym żadnego problemu. Teraz spróbujemy rozciąć. Nie tyle spróbujemy, co rozetniemy żyły. No tutaj rozcięcie nie było takie pełne. Spróbuję jeszcze. Jak widać, po użyciu zgniotu wydobycie miedzi jest znacznie prostsze. Niestety kable typu linka mają to do siebie, że w izolacji zawsze pozostaną pewne ilości miedzi, które stanowią zanieczyszczenie dla materiału izolacji. Teraz kabel umieściłem w mniejszym otworze, po to, żeby łatwiej można było tą miedź wydobyć z pojedynczej żyły. Ponownie umieszczę kabel w najmniejszym otworze i zobaczymy tym razem, Tym razem mieliśmy efekt taki, że przecięty kabel zahaczył się o rurę wpustową, no i zwyczajnie kabel się urwał. Proponuję ten sam kabel przepuścić teraz przez większy otwór, teraz przez mniejszy. No teraz już wyjęcie pozostałej części kabla, pozostałej części miedzi nie powinno stanowić problemu. Teraz zaprezentuję rozcięcie kabla o średnicy 3,5 cm i żyły wewnętrznej około 2 cm. Zwiększę docisk sprężyn. Zobaczmy, jak maszyna sobie poradziła z tym kablem. Na całej długości przecięła warstwę wierzchnią. A zobaczymy, właściwie to dwie warstwy wierzchnie. Rozcięła dwie warstwy wierzchnie. A teraz zobaczmy, tutaj mamy częściowo nacięcie, ale zobaczymy, jak maszyna sobie poradzi z rozcięciem żyły wewnętrznej. Zwiększę jeszcze nacisk sprężyn, które naciskają na noże, i umieszczam kabel. Jak widać, nacięcie izolacji dość twardej jest na tyle duże, że bez wysiłku mogę wyjąć miedź z tej żyły. Chociaż sama izolacja, podkreślam, jest dość twarda.
Na zakończenie jeszcze raz maszyna EN10 ZW235. Efekt jej pracy uzyskany w ciągu zaledwie kilku minut. Dziękujemy.